Cześć, witajcie. Dzisiaj, jak widzicie, już piękna pogoda. Śniegu na horyzoncie nie widać. Mamy początek marca i myślę, że jest to dobry moment na rozpoczęcie nowego projektu, a mianowicie projektu lasu żywieniowego Food Forest, inaczej też zwany ogrodem leśnym w polskiej nomenklaturze. Jest to typ lasu, takiego ogrodu w stylu lasu, w którym wszystkie drzewa dają nam jakiś pożytek. Czyli mamy drzewa owocowe jako tą pierwszą główną warstwę, później niższe drzewa, następnie krzewy i różnego rodzaju krzewinki na dole, co ma imitować układ, jaki występuje naturalnie w lesie, z tym, że tutaj rośliny są czysto użytkowe. No i chcę zapoczątkować taki las na swoim polu, z tym, że wprowadzę do niego pewne modyfikacje, ponieważ las w mojej wersji będzie pełnił jeszcze funkcję miododajną oraz zasadzę takie gatunki drzew, które umożliwią prowadzenie mikoryzy przez grzyby, więc jeszcze będzie można w nim zebrać grzyby. Także myślę, że to będzie całkiem ciekawy eksperyment. Zaczątek tego już jest, ponieważ sad mam bardzo różnorodny, z różnymi gatunkami drzew posadzonymi obok siebie. Wystarczy jedynie dodać parę gatunków do niego, zasadzić parę krzewów i myślę, że przeistoczy się to w taki bardzo fajny las żywieniowy. Także co? Zaczynamy od prezentacji tego, co dzisiaj będziemy wsadzać do gruntu. Tak więc, jak widzicie, mamy tu różnego rodzaju drzewka. Część będzie wsadzona właśnie w ramach tego lasu żywieniowego. I zaczniemy sobie od grabu. Grab ma e, zrobić nam taką właśnie warstwę średnich drzew. E, szybko rosnące drzewo. E, jest również prowadzona z grabem mikoryza przez wiele gatunków grzybów. Kolejnym z takich drzew będzie lipa, której mam około dziesięciu sadzonek, także lipa drobnolistna. Przy okazji lipa też jest rośliną miododajną, także intensywnie nam zwiększy produkcję miodu z naszego pola. Dodatkowo takim drzewem stanowiącym podporę i będącym rośliną użytkową będzie dąb burgundzki. Dąb tutaj jako też element dla mikoryzy, czyli dla współżycia dla grzybów, produkcji ściółki. Tutaj jeszcze do tego dojdzie kasztan jadalny jako roślina użytkowa, również produkcja ściółki, produkcja kasztanów do zjedzenia. No i tutaj jeszcze roślinki miododajne, a przy okazji do ogrodu egzotycznego, czyli yy, korkowiec amurski, yy, ewodia aksamitna, ewodia koreańska, parczelina, Klon srebrzysty, klon ginnala, tutaj jeszcze albicja, no i porzeczki, które będą mi tą część ogrodu egzotycznego oddzielały od ogrodu warzywnego. Mam tu cztery czy trzy sadzoneczki, ale jeszcze tych porzeczek na pewno z czasem przybędzie. Te roślinki, cała ta w ogóle dolna część pola, zaraz wam to pokażę, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Dolna część pola to ogród egzotyczny, który będzie płynnie przechodził w ten las żywieniowy, a cała tamta górna część właśnie będzie tym lasem żywieniowym. Podejrzewam, że z czasem przeniknie to też nad staw i nad tą tutaj część, którą widzicie, też będziemy ją dostosowywać do tych warunków, tym bardziej, że już mamy pierwsze zaczątki, bo mamy leszczyny, które, jak wiadomo, dają orzechy. Można tutaj jeszcze dosadzić spokojnie kilka drzew owocowych, bo już śliwki rosną na tym miejscu. No i tutaj nad stawem też taka część egzotyczna będzie lekko, także tak to będzie mniej więcej w zamyśle na ten sezon wyglądało. Więc przechodzimy do roboty, do kopania sadzonek. No więc jesteśmy już na górze pola. Tutaj na tej przestrzeni będzie właśnie ten las żywieniowy tworzony. To jest tak jakby ostatni pas do tego dużego drzewa. I tutaj to będzie jeszcze zagospodarowane właśnie pod namioty foliowe, pod takie e, różne rzeczy pod uprawę, tam na dole ogrody egzotyczne. A ten cały tutaj fragment będzie fragmentem leśnym, ale niestety, żeby tak optymistycznie też nie było, zobaczcie. Lubicie zajączki? Ja chyba <laughs> przestanę je lubić. Zobaczcie, co zrobiły z drzewkami. Objedzone dookoła skory. I wiecie, co to oznacza? To oznacza śmierć drzewka, ponieważ nie będzie miało jak e, mieć dostarczanych soków e, do wyższych partii, także to drzewko już jest niestety spisane na straty. Tu widzicie, było szczepienie, także nie, nie będzie miało z czego już odbić to drzewko, czy jest skazane na bluesa. No ale zrobi nam trochę więcej miejsca pod inne rośliny. Na szczęście wszystkich nie zjadły. To jeszcze jako tako rokuje, nie wiem, nie, też jest zjedzone dokumentnie. Kolejne drzewko zjedzone. To są chyba akurat jabłonki wszystko. Tutaj mam chyba śliwkę. Też zjedzona całkowicie, zobaczcie. Całkowicie zjedzona. Tutaj Przy tej gruszce może coś tam jeszcze gdzieś jakieś fragmenty kory i ona jakoś sobie poradzi, ale też mocno zniszczona. No i to drzewko też zniszczone, czyli jakieś pięćdziesiąt procent drzewek niestety uszkodzonych. Tutaj na szczęście w miarę jeszcze się powyzbierało, są tylko delikatne gryznięcia. Widać, nie smakowało mu to drzewko. To jest w ogóle nienaruszone, więc to będzie też żyć. Podobnie się ma sprawa z tą czereśnią, też nie jest ruszona, więc powinna dać radę. No i tutaj to drzewko też jest w porządku, też powinno sobie dać radę. Nieruszone są w ogóle oliwniki i śliwki, także to jest pozytywny aspekt. Te drzewka, które wsadziłem wcześniej na górze, też nie są ruszone. One już tam rosną trochę wcześniej, ale słabo im to idzie. No, jagoda kamczacka również nieuszkodzona. Podejrzewam, że e, powodem tego, że drzewka zostały obgryzione, była bardzo ostra zima tego roku. E, niestety e, dość radykalnie przycisnęła i zwierzęta nie miały co jeść, więc jadły to, co z śniegu wystaje. E, tutaj to jest prawdopodobnie grusza. I ta grusza jeszcze jako tako też poobgryzana, ale to już stare uszkodzenia zeszłoroczne. Może, może coś z niej będzie. Tutaj jabłoneczka, ok, nic się złego nie dzieje. Tam parę drzewek jeszcze też będzie wymagało pewnych zabiegów. Może coś z nich będzie, może nie. No jak widzicie, straty są spore niestety przy takich y, uprawach drzew blisko lasu. Te zwierzątka nam y, robią lekko pod górkę. Jedne drzewka im smakują, inne im nie smakują. Y, najmniej widać lubią śliwki. <laughs> I chyba w śliwki trzeba będzie iść niestety, bo jabłonki wyjątkowo im podchodzą. Tu macie jeszcze leszczynę odmiany czerwonej. Zobaczcie, jakie ma ładne kotki. Bardzo fajne. I też jej nic nie je. Porzeczek też nic nie je, także to jest, też nam daje pewną jakąś informację, co jest bardziej nadające się do uprawy ze <laughs> zwierzętami, niż to, co się nie nadaje. Ale już nie tylko o tym. Zbierzemy się już definitywnie za sadzenie, bo szkoda dnia. No więc bierzemy się za sadzenie roślinek. Tutaj stworzymy sobie taki fragment leśny właśnie w tym obszarze. I to będą takie wysepki swego rodzaju stworzone. Drzewka. Tutaj wsadzimy akurat kilka grabów i lip. Do nich dołączy jeszcze pewnie jakiś wiąz. Wszystko czekam po prostu, aż mi przyjdzie, bo różni sprzedawcy w różnym czasie dostarczają. Także zaczniemy sobie od wykopania dziury.
Tu jest ziemia taka raczej gliniasta. Zaczniemy sobie od grabów. Weźmiemy sobie jedną sadzoneczkę tej mniej więcej wielkości. I teraz korzenie bierzemy i wkopujemy. No więc pierwsze drzewko zostało wsadzone. Jak widzicie, nie będę Wam już pokazywał, jak resztę będę wsadzał. Po prostu na koniec pokażę efekt finalny tego, co dzisiaj zdziałałem i co udało mi się posadzić. Ale tak mniej więcej planuję to zrobić. E, oczywiście sad będzie wymagał po tym zjedzeniu przez e, zające pewnego uzupełnienia i trzeba będzie tutaj drzewek dosadzić. E, może uda mi się dostać nieco większe sadzonki, które będą już bardziej odporne na przygryzienia przez zające i też pomyślę o jakimś zabezpieczeniu z siatki, które zapobiegnie takim uszkodzeniom na przyszłość. Także co, biorę się dalej za robotę, za sadzenie drzewek, a na koniec pokażę Wam, co udało mi się zdziałać. No więc roślinki już wsadzone. Pogoda się nieco pogorszyła, bo zachmurzyło się. Tu jak widzicie rozpocząłem linię tych porzeczek. Są zasadzone porzeczka żółta, porzeczki czerwone.
Wsadzone są tutaj. Tutaj zasadziłem sobie ewodię koreańską. Tutaj za kawałeczek jest zasadzona korkowiec amurski. Jest to roślina z rodziny rutowatych, tej samej co wszystkie cytrusy. Tutaj jest zasadzona parczelina. Ten korkowiec, jeszcze wam powiem, bardzo fajna roślina miododajna, w pachnących częściach wszystkich, też w medycynie chińskiej wykorzystywana. Tutaj jest ewodia aksamitna zasadzona. I z tych roślin, które są tu jeszcze posadzone na dole, to mamy wsadzony tutaj o właśnie miłorząb japoński. W tym właśnie japońskim kawałeczku przy bambusach idealnie to się wszystko skomponuje. No i dobra, idziemy sobie teraz na górę. Pokażę wam, jak tam wsadziłem. No i jesteśmy już tutaj na górze. Jak widzicie, lipy są posadzone tak nierównomiernie, żeby tu bardziej taki chaotyczny zrobić ten układ, nie taki równy, liniowy. Oczywiście te drzewka pewnie wypadną, więc będzie ich o tyle mniej. Tutaj wsadziłem jedną lipę. Zobaczcie, tu jedna. Tam jest zasadzony grab. I tutaj wyżej jest kolejna lipa zasadzona. Tam wyżej jeszcze jest kilka sztuk. Wszystkie jest tak mniej więcej równomiernie po tym obszarze rozmieszczone. Tutaj jeszcze jest taka wysepka z drzewek. O, tutaj widzicie, sadzone kolejno drzewka. I przy tej śliwce tu się tak koncentruje też taki fragment lasku. Zostały mi jeszcze do dosadzenia brzozy, yy, inne gatunki lip, bo tutaj mamy lipę drobnolistną, yy, klony, wiązy. Także troszkę tego tutaj będzie, tych wszystkich roślin. Tutaj widzicie, jest posadzony kasztan jadalny. Tutaj między dwoma orzechami włoskimi, bo to są dość duże drzewa, zasadziłem dąb burgundzki i obok tego dębu jest zasadzony również grab jako taka roślina podporowa. Myślę, że taki układ naśladujący las powinien się spisać na tej górce mojej. Tutaj jeszcze są porzeczki, czyli warstwa podszytu.
Oczywiście tutaj jeszcze nasadzę innych drzewek, może pokuszę się o wsadzenie fig w podszycie, bo to też by było ciekawym zabiegiem. I innych krzewinek, ma, e, jakieś maliny, e, poziomki. Jako ta najniższa warstwa runa leśnego, myślę, że też powinna się całkiem fajnie spisać. Także tak się na razie prezentuje e, las żywieniowy, Food forest mój. Trzymajcie kciuki za dalszy rozwój tego projektu. No i trzymajcie się cieplutko. Cześć!